Witajcie, zapraszam do rozkładu o miłości. Rycerz w drodze do księżniczki. Kto tutaj się do Was zbliża? Jaki rycerz? Co on ze sobą przynosi? Jakie energie? Kto to może być? Jaka sytuacja w związku z tym? No o tym rycerzu. Tutaj zobaczymy, co te karty będą chciały powiedzieć. Tem, o tym, który no jest gdzieś na horyzoncie, w drodze do tej księżniczki i taki już, no powiedzmy, przygotowany. Trzy opcje: perfumy, mm, świeczka i kamyk. No to weźcie sobie jedną z nich, ale tak spontanicznie. Oczywiście rozkład ogólny to wiemy, że bierzemy tylko to, co czujemy, a my wiemy, co czujemy, więc to bierzemy. Dobra. Rycerz w drodze do księżniczki. Zaczynam od perfum. Zobaczymy, co on tutaj niesie, kto go, co go niesie, co on przynosi. No pięknie. Rycerzu, nie możesz wyhamować, pędzi. No, może być jeszcze ładnie wyperfumowany, także ta księżniczka mm, będzie zachwycona. No ta księżniczka też ładnie wyperfumowana. A to jest taka e, tutaj sytuacja, tu uważajcie księżniczki, bo to jest rycerz, który e, ma już kogoś. Albo wy macie kogoś. No bo tu ktoś jest oprócz was. Ale to jest bardzo ogniste, bardzo płomienne. Tu jest jakiś taki, no, kosmosik się zadziewa. Ziemia drży, robi się ciepło, gorąco, w żyłach mi się gotuje. Tu cała się rozklejam, rozognienie jest takie. Pasja, namiętność, fascynacja. Bo ten rycerz e, to jest taki, mm, konkretny on jest. On chce dobrze zrobić. On chciałby, żeby ta cała sytuacja jakoś się dobrze prowadziła, żeby ona się tak... Hmm, te okoliczności nie, one nie pomagają nikomu tutaj, ale on chce, żeby było dobrze. Tylko nie wie, jak to zrobić, żeby było dobrze. Ale rycerzowi jest żal, żeby stracić księżniczkę. Nie chce jej stracić, bo księżniczka powoduje, że jemu wszystko rośnie, że on puchnie, że jego rozgrzewa, że jego temperament sięga zenitu. Tak księżniczka działa na rycerza. I on chce z księżniczką po prostu góry przenosić, chce doprowadzić tutaj do jakiegoś szału. Rycerz nie zamierza być bierny. On pędzi, on tutaj ma plan.
E, może się zjawić niespodziewanie. Wy w ogóle możecie być bardzo zaskoczone, księżniczki. Kto to jest, bo no, albo wiecie, kto to jest, no bo tu taki, on jest takim brawurowym jeźdźcem. Jakkolwiek to brzmi, cokolwiek to znaczy, ale jest ktoś lub sytuacja albo osoba w jego życiu, która mu tam grozi paluszkiem. On pędzi do Was, księżniczki. On nie chce popuścić z Wami tej, e, tej energii, nie chce Was po prostu stracić. Ale mu tam ta jego taka pani jakaś z jego życia, ona mu o czymś przypomina. Ona tutaj e, wystawia miecz, chce go ukuć, chce go zatrzymać, ona chce go spowolnić. Tutaj ktoś blokuje rycerza, aby mógł do Was dotrzeć, bo rycerz bardzo chce. Rycerza e, no roznosi go i on nie zamierza puszczać, popuszczać. Tylko że ta pani, ona jakoś to wyczuwa, nie wiem. Albo, ale nie, ona też może wcale tego nie wyczuwa, tylko ona tak po prostu z natury próbuje jakby prowadzić tego rycerza na swój sposób, pilnować go, pokazywać mu, proszę bardzo, to możesz, tego nie możesz. Jakby to jest osoba, sytuacja, energia taka kontrolująca, stawiająca pewne granice, stawiająca opory. Tutaj wieje chłodem od kogoś w jakiejś sytuacji. Ja próbuję odciąć rycerza od jego pasji, od jego ognia, od tego, że jemu ziemia drży pod jego nogami tutaj, bo, bo zrobił się jakiś tutaj taki, taki emocjonalny rozgardiaż. Tu jest takie mocne pobudzenie, bo się tak jakoś nazbierało tych uczuć. On już nie może, w nim to wszystko buzuje, siedzi, to chce znaleźć gdzieś ujście. No i on przyciska tą nogę do gazu. Nie wie, jak się zachować w tej sytuacji. On chciałby dobrze, no jest taki trochę nawet krępowany, taki, tak coś go tutaj nie uruchamia. On się zastanawia, on myśli, on ma chwilę, że on, że on tak hamuje się, że staje, że nie robi nic. Ale nie może tak cały czas, bo on wie, że tam jest jego wulkan. I ten wulkan, on sobie drzemie, ale on wie, gdzie ten wulkan jest i co się z tym wulkanem dzieje i co tam na niego czeka. Bo to jest nowa droga w, no, w życiu tego, tego rycerza, no to jesteście wy tym wulkanem, tylko że chodzi o to, że on nie może tam tak łatwo dotrzeć, bo ten miecz tej pani jest długi. Ona ma jakby sporo do powiedzenia, a ta sytuacja cała jakby Ten rycerz ma trochę problem, żeby ją przeskoczyć i dotrzeć do tego wulkanu, ale on, on tak kombinuje tutaj na, na wszystkie strony, bo on czuje mm, tą energię, on zaczyna czuć, że ta lawa się wylewa, że, jest, że temperatura rośnie, że tu trzeba się pospieszyć. On, on ma takie coś w głowie i on chce się pospieszyć. No, no nie wiem, jak sobie poradzi z tą panią, ale tak, wyperfumował się, no tutaj księżniczka wyperfumowana, a tu proszę, no, pani wymachuje mieczem. No dobra, teraz opcja druga. Świeczka. Ale namiętny kochaś tutaj jest jakiś ten rycerz. No fajny on jest. Bardzo fajny. Przynosi wam jakieś takie, hmm, albo dobre wieści wam przynosi. Albo nowy początek tu jest taki, jakaś nowa droga z tym rycerzem. A zjawia się nie wiem skąd. To może być wasz rycerz jakiś z przeszłości. Może, ale nie musi. Ale może być dla niektórych, bo, bo tak jakby coś tam się wam zawiązało kiedyś z nim i to nie umarło. I to żyje. I tutaj on jakby skrzydełka swoje teraz chce rozprostować. Ale co on chce? Tak się z wami dogadać? Przychodzi do was jakaś świeżoneczka. E, albo taki on nowiutki, taki jest niewinniutki i tak, nie wiem, świeżutko, tutaj się lubimy i taki jestem podkochany w tobie. Albo rycerzowi jakiemuś z przeszłości nie przeszło i przychodzi i tak się tutaj stara. Tu jest taka praca, takie zaangażowanie. Ja po prostu wiem, że mam z tobą coś nieprzerobione. My sobie czegoś nie skończyliśmy, nie przepracowaliśmy. My musimy to wziąć na klatę, oboje. Ja jestem takim dojrzałym e, panem, który wie, czego chce, dokładnie wie. Ja wiem, ja mam głowę na karku. Ja jestem zaradny, ogarnięty życiowo. Ty możesz na mnie liczyć. Fajny rycerz do was przychodzi. On nawet takie tutaj królewskie już ma, taki wizerunek królewski, tak jakby on dojrzewa przy was i wy mm, możecie się takie czuć przy nim bezpieczne. On jest takim, mm, fajny on jest, taki świadomy, taki dojrzały, taki zacny, on jest taki Dokładnie wie, czego chce, rozumie Wasze potrzeby, wie, z czym może do Was przyjść, jak to ma być dobrze, żeby było dobrze. Jednocześnie robi to wszystko z taką wielką pewnością siebie, bo tu jest takie, oj, to jest fajne, ale to jest energia takiej mocy, takiego ognia, jakiejś takiej charyzmy, która jest nie tylko w nim, ale również w Was. On wie, na co sobie będzie mógł z Wami pozwolić, dokąd może z Wami dojść. Wy tutaj jakby łapiecie takie porozumienie, tak energetycznie jakoś wam, wam jest fajnie, to jest tak jakby on dosłownie coś tutaj robi dobrego, coś fajnego wnosi. I tak mogę się przy nim, fajnie się odnajduję. Nie wiem, albo Wam w czymś pomoże, albo Wam ulży, bo jest taki, no nie chcę mówić, że do rany przyłóż, ale fajny człowiek to jest. Dobre serce, e, pracowity, chętny do, mm, do wszystkiego w zasadzie jest chętny. No i tutaj tak, no, no z chęcią tutaj zrobię wszystko z Tobą i, i też pomogę Ci i ofiaruję Ci to, to i tamto. No zazielenia nam się w głowach się zieleni. Tutaj wiosnę przynosi, w sercu wiosnę przynosi, a w żyłach ogień, pasja, namiętność. Bardzo tu Wam się taki e, smakowity kąsek trafia, który no takim jest, powiedziałabym, panem, na którym się można dłużej zawiesić. O, bo tak może nawet tak dużo, dużo dłużej. Taki konkrecik jakiś tu się pojawia, ale to takie jest no niewinne, takie, to ma w sobie jakąś taką, nie wiem, dziecinną czystość, niewinność, to jest jakaś taka miłość, jakby ona była taka prawdziwa, taka serca, taka bezinteresowna miłość tu jest. Fajny on jest, bardzo fajny jest i wnosi dużo ognia i takiej pewnej też stabilności. To jest jakaś podpora w waszym życiu, taka energetyczna, no i również fizyczna. I ja nie wiem, ale tutaj jakby Też jeśli się znacie, to będziecie sobie rozmawiać o tym, co tam kiedyś się pomiędzy wami może wydarzyło i to jest takie czyszczenie, ale to ma dobrze zrobić, bo tu są dobre energie. A dla tych, którzy go nie znają, no to to on dopiero się przyjdzie i taką świeżoneczką zarzuci, ale jak zarzuci, to będziecie mieć takie poczucie, że to właśnie jakbyście się znali już, nie wiem skąd, ciągniemy się, no rozmawiamy ze sobą, nie wiem, pierwszy raz może, znamy się parę godzin, a tak się czuję przy tobie dobrze, jakby to było, nie wiem, całe życie. Fajnie, bardzo. No dobrze. No i ostatnia opcja. Weźmiemy sobie ten kamyczek. A tutaj przychodzi jakiś zawrót głowy kosmiczny, który oczywiście przynosi ze sobą dużo do myślenia. Co tutaj się dzieje? To jest głębsze zastanawianie się, analizowanie. Tu nie do końca jest tak lekko i przyjemnie. Ja nie wiem, czy to jest uwaga na tego, kto przychodzi, na tego rycerza, czy by on nie był w jakimś związku już. Bo to może być osoba, która ma stałą relację i jak się tutaj pojawia, bo tak czuję, bo nie wiem, bo tak się po prostu dzieje. Spotykacie się nie wiem jak, gdzie, kiedy, po co, ale się po prostu dzieje. Tak jakby pewne rzeczy były takie odgórne, taki no gwiezdny pył tutaj zesłany, posypało się, no i się co? No i się spotkali. Tylko że oni mają jakieś niewyjaśnione kwestie. Ale się tu rozkręca, nakręca, może to się już dzieje. Tylko uwaga, bo tu jest zakochanie. Ten rycerz jest zakochany. Tylko że chyba wam tego nie powiem. Bo tu sytuacja na to nie pozwala, czemuś nie sprzyja tej waszej miłości. Przeżywa dogłębnie to wszystko, co tutaj się dzieje. Tu mogą być rozterki tego pana w związku z tym, w czym wy się znajdujecie, co wy macie wokół siebie. Bo to jest takie rozbujanie w obłokach, rozgrzanie swojego serca i czekanie na, na co? No ja czekam, ja chcę spijać z tobą z tego kielicha miłości, ale jak tu spijać?
Jeszcze tak może być, że ten rycerz to dopiero sobie uświadomi. Nagle go olśni, że on naprawdę jest zaangażowany w waszą relację i, i tak do niego dotrze to w pewnym momencie w życiu. Mnie się wydaje, że wy macie jakiś dystans albo będziecie mieć, bo tu jest jakiś opór, tu jest coś, co, co jest pomiędzy wami, co stoi na tej drodze i, i niekoniecznie on od razu zajarzy to, że, że się tak, że go tak wzięło. Tu trzeba pokonać jakąś przeszkodę, z którą musielibyście sobie poradzić, ale no to, to jest ktoś, kto może mieć jakieś mm, nieuporządkowane sprawy życiowe i trochę go poniesie tak z wami, ale będzie miał świadomość, że no nie może sobie na, mm, na tak wiele pozwolić, bo ma zobowiązania, bo ma, mm, bo ma taką sytuację życiową, która wymaga jego obecności, jego zaangażowania w zupełnie innych okolicznościach, a nie teraz tutaj do księżniczki startować i mieszać jej w życiu w głowie, albo sobie księżniczką, jak ja mam, ja coś mam i mamy jakąś przeszkodę tutaj, ale kiedy ja w, e, nagle poczuję to, że co ja czuję do ciebie, serce, że mi urosło, że ja tęsknię za tobą, że ja się zaangażowałem, to chyba nie jest tak od razu, że tak on się tak nie, nie dotrze to do niego tak od razu, tylko po jakimś fakcie. Ja mam takie tutaj wrażenie, bo to jest relacja, która zadziewa się lub zadzieje, tak nie wiadomo skąd, jak, gdzie, ale się zadziewa i tu w tej sytuacji człowiek stara się no, zachować tak w zgodzie ze sobą. No, mój wewnętrzny głos, on jednak ma dużo tutaj do powiedzenia i ja go dopuszczam do głosu. No i staram się tutaj racjonalnie jakoś podchodzić do tej całej sytuacji. Wydaje mi się, że, że ten ktoś może trochę blokować waszą relację, może stawiać jakiś opór, może... Bo tak, albo on nie wie czegoś do końca i chciałby się dowiedzieć więcej, albo wy nie wiecie, nie macie tej przepływu, nie ma tej informacji, nie ma tej jasności, klarowności, nie ma tu jakiejś prawdy gdzieś. I to, i to powoduje, że ta miłość tutaj z tym rycerzem jest skrywana. Gdzieś jest pod jakąś mm, taką kołderką zakryta, albo w jego sercu siedzi w nim, albo on o tym wam nie mówi, nie będzie mówił.
Albo wy oboje o tym wiecie i wiecie o tym tylko wy, nikt inny i nie możecie się tym pochwalić światu, bo, bo nie jesteście ze sobą i macie taką jakąś sytuację życiową, która wam nie pozwoli w najbliższym czasie być razem, a uczucia są. E, tutaj w, w tej sytuacji w najbliższym czasie jakby rozum przejmuje kontrolę. On bierze górę w tej, w tym, w tych okolicznościach, które się zadziewają, ale mnie, ja mam cały czas takie uczucie, że jakby do kogoś za późno przyszła ta świadomość, że się zakochałem, że ty, że ja mam tyle uczuć do ciebie, że jesteś ważna, jakby jak, jak był czas, to ja tego nie mówiłem, nie czułem, nie zdawałem sobie sprawy, a teraz jakby to zrozumiałem, dociera do człowieka, do tego rycerza, ale, ale on nie może teraz nic z tym zrobić. Tu jest jakieś unieruchomienie, tu jest jakaś blokada, jest yy, coś, co, co jest barierą pomiędzy wami, sytuacja jakaś i on sobie tak kochał będzie po cichutku i tak sobie będzie tęsknił i tam przeżywał to w sobie na swój sposób. Także no, najbliższy czas jest taki niełatwy dla, mm, dla tej opcji, bo on nie, nie podejmuje jakiegoś konkretnego działania, tylko pozostaje taki, taki bierny, taki oddany, po, tak jakby czyni swoją powinność, o tak powiem, tak w jakiejś sytuacji życiowej i tak siedzi sobie w tym taki, no, cichutki romantyk. Dobrze. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.